Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w tym zimowym odcinku. Jak widzicie, śniegu trochę napadało i cały czas pada. Dzisiaj myślę, że wrzucę ten film tego samego dnia, co nagrywam, także będziecie wiedzieli, że to jest tak powiedzmy już no pod koniec albo powiedzmy w środku listopada. Natomiast dzisiaj porozmawiamy, słuchajcie, o śniegu stricte. Powiem wam, jak on negatywnie wpływa na drób, czego się wystrzegać, no i przede wszystkim jak wtedy się zająć drobiem, bo wiem, że to was interesuje. Część ludzi tydzień, dwa tygodnie temu zakupiła młode kurnioski, no i myślicie sobie, co tu dalej robić, jak taka pogoda za oknem. Mrozu jeszcze nie ma, no ale już jest chlapa, zimno, w nocy jakiś przymrozek już może się pojawić, więc na co zwracać uwagę, słuchajcie, to mam nadzieję, że w tym odcinku uda mi się odpowiedzieć. Więc zapraszam do oglądania, oczywiście wielka prośba o łapeczkę w górę i subskrypcję, żeby jak największa liczba ludzi widziała ten film, żeby jak największej liczbie ludzi po prostu pomóc. Ale już nie przedłużając, słuchajcie, zaczynajmy. I tak, najważniejsze rzeczy, o których trzeba pamiętać. Pierwsze, o czym powinniście pamiętać jeszcze przed tym spadkiem tego śniegu, który i tak nastąpił dość późno. Musimy, słuchajcie, pamiętać, żeby kurnik był odpowiednio zaizolowany, czyli ściany, okna, drzwi, yy, dach, to wszystko, słuchajcie, musi być odpowiednio zaizolowane. Czy wy to zrobicie jakąś wełną mineralną, czy styropianem, czy jakoś inaczej, pianką pur, nie mam pojęcia, słuchajcie, chodzi o to, żeby to zimno nie wpadało, a ciepło, żeby się nie wydostało z kurnika. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, pamiętajcie, żeby kurom, szczególnie teraz zimą, podsypać więcej ściółki do kurnika, dać więcej tej słomy, żeby im było cieplej. Po trzecie, pamiętajcie o tym, żeby nie panikować i nie denerwować się w momencie, kiedy temperatura spadnie, ponieważ to nie jest tak, że kurom się, słuchajcie, coś stanie, że kury wam padną, bo kura jako tako grzeje się własnym ciepłem. No i oczywiście im mniej miejsca w kurniku, im więcej kur, to dla kury będzie lepiej, będzie cieplej, ale z drugiej strony uwzględnijcie to, że teraz kura nie będzie tyle chodziła po wybiegu, więc musi mieć trochę tego miejsca w kurniku, a jak będzie go miała bardzo mało, to może dochodzić do jakiejś pterofagii, do wydziobywania piór, do kanibalizmu nawet, także lepiej, żeby tego miejsca w tym kurniku było trochę więcej. Kolejna rzecz bardzo ważna, pamiętajcie o świetle, pamiętajcie o tym, żeby światło w kurniku, jeżeli na zewnątrz się robi trochę ciemno, żeby w kurniku to światło cały czas było, żeby nie dochodziło do sytuacji, że w ciągu dnia w kurniku jest ciemno. Oczywiście mówię o sytuacjach, które każdy z nas może zapewnić, bo jeżeli nie macie światła w kurniku, no to niestety e, no, nic nie zrobicie z tym, ale polecam wam zamontować wtedy. E, nie nawet jakąś super żarówkę, jakąś ledową, może być to nawet jakaś halogenowa, słuchajcie, cokolwiek, e, żeby tylko się świeciła. Jak możecie ogrzać kurnik? Tu możliwości jest bardzo dużo. Ja polecam sztuczne kwoki, słuchajcie. Jeżeli kurnik macie odpowiednio zaizolowany i dacie takie dwie, może trzy sztuczne kwoki, to są takie żarówki, które właśnie generują to ciepło, to na pewno w tym kurniku będziecie mieli cieplej. U nas jest taka sytuacja, że ten kurnik jest bardzo wysoki, wiem, że u was są dużo niższe te kurniki i po prostu łatwiej będzie je ogrzać.
Kolejna bardzo ważna rzecz dla osób, które teraz zakupiły kury, słuchajcie, też się tym nie przejmujcie. Kurnik zostawcie delikatnie uchylony, uchylony, jak nie macie jakichś dużych drzwiczek, warto otworzyć okienko kurkom, żeby one mogły sobie swobodnie wychodzić, kiedy będą chciały, no ale na pewno istnieje większe ryzyko, że będą bardziej osłabione, że się rozchorują, niż w przypadku, gdybyśmy mieli na przykład, słuchajcie, temperaturę no dużo lepszą, a na wybiegu by było po prostu mniej śniegu leżało lub po prostu byłaby temperatura dodatnia. Teraz jest jeszcze temperatura dodatnia, natomiast patrząc, słuchajcie, na pogodę, ja teraz w miesiącu listopadzie nie polecam wam kupować kur już. Chyba że ktoś kupił, no to teraz nie ma wyboru, musi się tymi kurami zająć. Procedura jest taka sama jak w przypadku kurek, e, które zakupiliśmy, słuchajcie, miesiąc trzy czy cztery temu. E, natomiast no, trzeba się liczyć z tym, że kury są wtedy bardziej narażone i najlepiej, żeby te kury były po prostu kupowane jako starsze, czyli nie w dziesiątym tygodniu, ale na przykład właśnie w osiemnastym, dwudziestym. Kolejna bardzo ważna rzecz, pamiętajcie, żeby karmidło i poidło, słuchajcie, wstawiać bezpośrednio do kurnika, ponieważ tam po prostu na zewnątrz może zamarznąć, ale myślę, że jest to podstawa, raczej każdy o tym wie. Pamiętajcie o żywności, że teraz nie zna- kury nie znajdą zielonki i tam żadnych robaczków na wybiegu i wszystko, słuchajcie, trzeba im dostarczyć w pokarmie i o tym musimy pamiętać, to jest bardzo ważne, więc tutaj więcej warzyw, jakieś buliony, jakieś parowane ziemniaki, coś takiego, żeby te kurki miały, żeby się najadły do syta. Będą, zobaczycie, pobierały więcej pokarmu, nawet nie ze względu na to, że się nie ruszają, ale ze względu na to, że jest zimno, a jak kurom jest chłodniej, to pobierają tego pokarmu więcej. To w sumie tak jak my też się stajemy bardziej głodni, jak jest po prostu chłodniej, jak jest ciepło, to bardzo często nam się nie chce aż tak jeść. Kolejna bardzo ważna rzecz, słuchajcie, o której warto pamiętać, to jest kwestia związana bezpośrednio ze śniegiem i jak on oddziałuje na kury. No szczerze mówiąc wcale, to znaczy jeżeli kury nie mają z nim jakiejś większej styczności, to problemu nie ma. Natomiast jeżeli kura jest długo na wybiegu, nie wraca do kurnika, no to wiadomo, że ten organizm się wyziębia, kura może złapać jakieś objawy podstawowe, a potem może być coraz gorzej, czyli na przykład katar, kaszel, kichanie, jakieś biegunki i jeżeli to nie, nie zostanie zaleczone, no to później mogą być jakieś inne, większe objawy, które już jest bardzo trudno wyleczyć, typu brak reakcji na zmysły albo brak poboru pokarmu. Co jest jeszcze szkodliwe? Jeżeli będzie dużo śniegu na wybiegu, no teraz to jeszcze tak nie pada, z tego co pisaliście, to u was też tam w wielu miejscach jeszcze w ogóle nie padało, ale pamiętajcie, jeżeli będzie dużo śniegu na wybiegu, a wy tym kurom nie odśnieżycie wybiegu, co ja polecam nawet trochę przed kurnikiem to zrobić, to nie zalecam, żeby kury chodziły po śniegu. Ich organizm wtedy bardzo szybko się wyziębi i może dojść do różnych problemów związanych właśnie ze zdrowotnością u drobiu, więc lepiej wtedy tych kurek po prostu nie wypuszczać. Nie bójcie się, jeżeli jeden dzień, a to jest bardzo szkodliwe dla kur i powinniście o tym pamiętać, będzie bardzo wiało, padało, tak zwana zamieć z zawieją. Jeżeli coś takiego, słuchajcie, się pojawi, ja bym kur w ogóle z kurnika nie wypuszczał, nic im się nie stanie, jak dzień, dwa czy trzy posiedzą w kurniku. Pamiętajcie wtedy tylko o odpowiednim oświetleniu, żeby to oświetlenie po prostu w tym kurniku było i tyle. Natomiast to też nie jest tak, że na przymus trzeba codziennie kury wypuszczać, bo tak muszą chodzić. Nie muszą, słuchajcie. Jeżeli bardzo wieje, A tak jak wam mówiłem, śnieg śniegiem, deszcz deszczem, ale najbardziej szkodliwy dla drób, na drób jest właśnie przeciąg. Jeżeli bardzo wieje na kury, dodatkowo mamy śniegu, dodatkowo mamy zmrożony wybieg, po co te kury, słuchajcie, wypuszczać? No teraz jeszcze tak nie ma, ale mówię wam to na przyszłość, żebyście wiedzieli. Także śnieg jakoś bezpośrednio bardzo źle na kury nie oddziałuje, ale trzeba o tym pamiętać. Pamiętajcie o tym, że to też są zwierzęta, to też są ptaki, one myślą w jakiś sposób, więc jeżeli one wychodzą z kurnika, to wiedzą, że jest ok. Nawet często możecie zauważyć, że one będą wchodziły do kurnika, a zaraz zacznie padać, bo po prostu one to wyczuwają. Więc czasami same będą w stanie na to zareagować, a czasami my będziemy musieli po prostu im pomóc trochę i po prostu ten kurnik na przykład zamknąć. Pamiętajcie, tak jak mówię, tylko o tym pokarmie, bo to jest kluczowe, żeby o tym pamiętać. Tu nie chodzi o to, że my musimy stosować, słuchajcie, jakieś pasze bardziej energetyczne, bo też tak dużo ludzi mówi. Tu nawet nie o to chodzi, moi drodzy, ze względu na to, że no tutaj w takich gospodarstwach i tak tego nie będziemy robić, bo nastawiamy się na coś innego. Natomiast nie można zapominać o tym, że ta kura potrzebuje po prostu to zi- tą zimą więcej i zimowe warunki dla kur są trudniejsze niż warunki letnie i to musimy mieć z tyłu głowy i o tym pamiętać. Dlatego ja nie zalecałem, żeby teraz kupować kury, ponieważ wiąże się to z bardzo dużym ryzykiem, na przykład właśnie takim, o którym wam wcześniej wspomniałem, dotyczącym tego, że organizm drobiu się szybciej wyziębi, bo ta kura po prostu nie była odporna na pewne warunki, bo żyła w innych warunkach, co jest całkowicie normalne i naturalne. Także to na tyle. Prośba do was, żebyście się oczywiście podzielili w komentarzu, jakie macie zdanie, czy się zgadzacie, czy wy teraz kupowaliście kury, co myślicie, słuchajcie, o tej pogodzie, bo tak jak mówię, no ze śniegiem, sami dobrze wiecie, u nas w Polsce jest różnie, raz jest go więcej, raz mniej, raz nie ma wcale, ale mimo wszystko o tych zasadach warto pamiętać, ponieważ dużo trudniej jest utrzymać kury zimą niż kury latem. Jak macie jakieś małe kurniczki czy cokolwiek, też się nie przejmujcie, próbujcie dążyć do tych warunków. Te kury wam nie padną, tylko tyle, że po prostu ta nieśność spadnie, bo jeżeli nie będziecie mieli oświetlenia albo temperatura spadnie, to siłą rzeczy nieśność też spadnie. Nie każdy będzie w stanie y, jakby zrealizować to wszystko, o czym powiedziałem w tym odcinku, ale przynajmniej się starajcie, niech to będzie taki wzór dla was, do czego trzeba dążyć, żeby po prostu i kurom było dobrze, i wam, bo kury wtedy będą zdrowe i będą wam niosły dobre, smaczne jajka. To na tyle, dziękuję wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!